O. Zupełnie inny nastrój dzisiaj. Po meczu przegranym z Rosją był zupełnie inny klimat. Dzisiaj jest zwycięstwo po raz drugi nad Brazylią, tym razem 3-0. Wow, gratulacje.
Dziękujemy, no naprawdę się z tego mega cieszymy, <laughs> jak widać. Chłopaki krzyczą, cieszą się, no jest super chwila. No ciężko cokolwiek powiedzieć, bo naprawdę wydaje mi się, że zasłużyliśmy na ten medal tutaj na tej imprezie jak mało kto.
Szkoda, że nie było wczoraj takiej gry przeciwko Rosji, bo dzisiaj wyszliście na parkiet jako zupełnie inny zespół. Od razu było widać, że wychodzicie z nastawieniem, żeby to wygrać. I daliście radę, wygraliście w cuglach.
Oczywiście, no wiadomo, że mecz meczowi nie jest równy, wczoraj troszkę słabiej nam poszło, ale dzisiaj cieszymy się, że jest ten medal, bo bardzo chcieliśmy go tutaj zdobyć po tych dwóch pierwszych zwycięstwach grupowych i udało się to nam zrobić. Wiadomo, że trochę niedosyt jest, bo ta Rosja wczoraj była do ugryzienia, no ale taki jest sport, raz się wygrywa, raz się przegrywa. My dzisiaj wygraliśmy i pokonujemy Brazylię o trzecie miejsce.
Jeszcze raz serdeczne gratulacje.
Dziękuję.